Mówiliśmy dzisiaj o tym, że jest Dzień Pszczółki Mai. Bardzo sympatyczna to postać, prawda, sprzed lat, chociaż teraz także bardzo popularna. Jak to wygląda teraz, jeżeli chodzi o pisanie książek dla dzieci? Jaką postać trzeba wymyślić, żeby dzieciom przypadła do gustu? Czasy się pozmieniały, a jak to wygląda na półkach w księgarniach? O tym z moim gościem, Waldemar Cichoń, autor książek dla dzieci, autor książek, które trzymamy w tej chwili w ręce, proszę bardzo. Autor książki o przesympatycznym kocie, Kot Cukierek, który ma różne przygody. Cztery takie książki mamy.
Cztery, tak, dokładnie.
Więc kot psoci sporo, skoro było materiału na cztery książki.
Tak, tak, jeszcze jest materiału na co najmniej jedną.
Aha.
Chciałbym ten cykl za- zamknąć na piątej części, żeby czytelnika nie znudzić.
Aha.
W tej chwili się pisze, mam nadzieję, że jeszcze w tym roku, jeśli nie, to na początku przyszłego roku.
Pszczółka Maja, Kot Cukierek, są to rzeczy bardzo realne, są to postaci, powiedzmy, bardzo realne, bo i ten kot jest łatwy do wyobrażenia, i ta pszczółka też. To jest znak tego, że mimo upływu czasu i mimo zmiany pokolenia w stosunku do Pszczółki Mai, rozwoju technologii, fascynacji grami komputerowymi, dzieci dalej fascynują takie zwykłe postaci?
Mhm.
Nie muszą być science fiction?
Przede wszystkim to ja bym chciał, żeby mój bohater osiągnął taką popularność jak Pszczółka Maja, no bo to już ponad sto lat historii. Po pierwsza książka o Pszczółce Mai Waldemar Bonsels wydał w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, potem oczywiście znakomite kreskówki w latach siedemdziesiątych.
Aha.
Światowa kariera, cukier, kariera cukierka na razie jest, no, mam nadzieję, że ogólnopolska, ale tak, jest zwykłym kotem, jest kwintesencją kotowatości, tak bym to powiedział. Co lubią, co lubią koty najbardziej, na, najbardziej na świecie? Jeść, spać i broić. I to, o tym są te książki, bo taki jest rzeczywiście kot Cukierek, który jest domownikiem, członkiem mojej rodziny.
To jest.
Mówi się, że koty, że psy mają właścicieli, koty mają personel i to jest, to jest, myślę, dość duża doza prawdy.
Aha. Cały czas myślimy o tym, że jest pewnego rodzaju analogia, jeżeli chodzi o to, że, tak jak mówię, nie są to postacie wyimaginowane gdzieś tam, nie są to postacie, które są wytworem tylko komputerów i dalej fascynuje to młodsze pokolenie. Oni nie mówią, e, jakiś tam kot, coś.
Myśl, myślę, że tak. Myślę, że gdzieś ta granica fascynacji technologią i wszystkim, co świeci, błyszczy, wydaje odgłosy, gdzieś też ma miejsce, że w pewnym momencie przychodzi też moment na, na refleksję, pewną na wyciszenie, na, na normalne, zwykłe, codzienne życie, na zwykłe, codzienne przygody. Więc myślę, że tak, myślę, że tak, jest, jest pewna ciągłość.
Postać autentyczna.
Tak, kot rzeczywiście mieszka z nami od kilku lat. Jest prawdziwym kotem. Tu jego pluszowe alter ego, które ja zabieram na spotkania autorskie, które pokazuję dzieciom, które wspiera troszeczkę promocję z własnej postaci.
Aha.
Ale kot Cukierek rzeczywiście istnieje, mieszka w Tychach z nami, zajmuje się swoimi kocimi sprawami. Z takich ciekawszych rzeczy odprowadza moje młodsze dziecko codziennie do, do, do przedszkola, ponieważ przedszkole mamy na drugiej ulicy, więc inteligentne, sprytne, zabawne i rzeczywiście przydarza mu się dużo przygód, które, o których jest mowa w tych książkach.
O. Proszę bardzo. Czyli inteligentne to zwierzę. Aha. Dobra inspiracja, prawda?
Nieustanne źródło inspiracji, wiele zabawnych zdarzeń, łącznie z odwiedzaniem sąsiadów w celu wyżebrania posiłku, z przestraszeniem sąsiada, który wyciągał z samochodu otwartego z bagażnika zakupy. Oczywiście jest to rzecz, której żaden kot, żaden kot nie przepuści, potem wyskoczył z tego bagażnika i go przestraszył.
Czyli samo życie, jednym słowem mówiąc.
Więc rzeczywiście trochę fantazji, trochę inspiracji, trochę prawdziwej, jak to w życiu bywa.
Kondycja czytelnictwa w naszym kraju, bo mówi się właśnie o tym, że młodzi ludzie chętnie sięgają po książki jakieś elektroniczne, różnego rodzaju filmy, gry komputerowe i tak dalej. Pan jako autor, jak to ocenia?
Nie jest najgorzej, muszę powiedzieć, natomiast no, mogłoby być lepiej rzeczywiście. Z pewnością oferta obecna spędzania czasu, oferta kultura, kulturalna jest bardziej bogata niż w czasach, kiedy my żeśmy dorastali. Chyba jesteśmy z tego samego pokolenia, więc pamiętamy jeszcze czasy, kiedy nie było internetu, dwudziestu programów w telewizji, a nawet więcej.
Tak. Było więcej książek w domu, to na pewno.
Było więcej książek i to była jedna z nielicznych form rozrywki i jedna z nielicznych, jedno z nielicznych źródeł informacji o świecie. Jeśli ktoś był ciekawy świata i tego, co się na świecie dzieje, to czytał po prostu. W tej chwili muszę powiedzieć, że z moich obserwacji wynika, że nie jest tym najgorzej. Mnie serce rośnie na przykład, kiedy uczestniczę w targach książki, w tych największych w Krakowie, w Warszawie. Tam rzeczywiście przychodzą rodzice z dziećmi, które, które czytają, które się interesują, które szukają nowości. To samo widzę, jest fajna praca nauczycieli w szkołach i w przedszkolach, którzy też mnie na przykład zapraszają na spotkania autorskie, gdzie ja uczestniczę i z pluszowym cukierkiem, i z książkami, więc dzieciaki rzeczywiście się tym interesują, rzeczywiście czytają. Myślę, że nie jest najgorzej, mimo tego, że się powszechnie narzeka na to, że, że ludzie dzisiaj nie czytają. Czytają, mam nadzieję, że będą czytać więcej.
I chcemy rozdać taką książkę. Mamy szybkie pytanie, tak żeby zachęcić Was do czytelnictwa. Jak nazywa się bohater tych książek? Jeżeli ktoś uważnie słuchał naszego wywiadu, to banalnie proste pytanie. No i zachęcamy do tego, żeby w wakacje sięgnąć do książki, zachęcić swoje dziecko, pokazać przykład idzie z góry, rzecz jasna, że nie tylko audio, wideo, nie tylko gry, ale także to, co napisane jest piękne. Pięknie dziękuję, no i życzę kolejnych inspiracji.
Dziękuję serdecznie.
Takich, żeby ten kot nie zdemolował domu, ale jednak był dobrą inspiracją.
Myślę, że jest duża szansa na to, tak.
Pięknie dziękuję. Drodzy Państwo, a my za chwilę muzyczny pojedynek będziemy mieli.
Dziękuję bardzo.
Już można dzwonić. trzydzieści dwa sześćset osiem dziewięćdziesiąt dziewięć szesnaście to numer telefonu, który prowadzi do studia. Dwie osoby zmierzą się w pojedynku na znajomość utworów, które grane są na naszej antenie. Przypominam, jutro półfinał i finał, a żeby się do tego półfinału zakwalifikować, trzeba wygrać dzisiejszą edycję. Czekamy na telefony trzydzieści dwa sześćset osiem dziewięćdziesiąt dziewięć szesnaście. Muzyczny pojedynek już za chwilę.